Witajcie na kanale. Dzisiaj mam miks za siedemdziesiąt złotych. Po dziesięć złotych rubiny, szafiry, złoty los, za dwadzieścia złotych ekstremalne siedem i za trzydzieści złotych dwa miliony w cashu. I najpierw sobie zaczniemy od złotego losu. Zdrapeczka z numerkiem piętnastym i szukamy sztabki i wygrywających liczb. A wygrywające liczby to siedem, dwadzieścia cztery, trzydzieści osiem, dwadzieścia dziewięć i osiem. A my mamy trzydzieści siedem, dwadzieścia siedem, cztery, czterdzieści, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, trzydzieści sześć. Jest sztabka, super. Czyli mamy wygraną, fajnie. sześć, trzynaście. Jest kolejna sztabka, ale fajnie. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, czyli już dzisiaj będziemy mieć jakąś wygraną. Mamy kolejną sztabkę, fajnie. Się cieszę. trzydzieści złotych jak na razie. I ostatni rządek. czternaście, trzydzieści jeden, dziewięć. Kolejna sztabka i kolejna sztabka, ale ekstra. Ostatnio mam yy, szczęście na pięćdziesiątki. Fajnie, super. I na to wychodzi, że tutaj będzie też pięćdziesiąt złotych. Super, bardzo się cieszę. Ekstra. pięćdziesiąt złotych. <laughs> Super. Fajnie. Kontrolne T. Ekstra. Już się cieszę. A jeszcze trzy zdrapeczki. Ekstremalne siedem z numerkiem trzynastym. Szukamy pliku, a szukamy siódemki, pliku, który nam mnoży razy dwa i dolara, który nam mnoży razy pięć. I co my tu będziemy mieć?
trzydzieści cztery, osiemnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, osiem, dwa, dziewięć, jedenaście, trzydzieści dwa, dwanaście, sześć, dwadzieścia cztery, pięć, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, trzynaście, czternaście, dziesięć, dwadzieścia dziewięć, szesnaście, trzy i dwadzieścia pięć. Ta zdrapeczka okazała się być przegrana. Zobaczymy sobie tu kontrolne, różne. Teraz rubin szafiry z numerkiem osiemnastym. Szukamy sztabek i pliku, który nam mnoży, yy, oraz wygrywających liczb. A wygrywające liczby to mamy trzydzieści cztery, dwanaście, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia siedem i dziewiętnaście. A my mamy dwadzieścia jeden, czterdzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści pięć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia cztery, czternaście, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści dwa, osiemnaście, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt sześć, ostatni rządek dwadzieścia sześć, jedenaście, trzynaście, dwadzieścia dwa i pięćdziesiąt osiem. I ta zdrapeczka jest przegrana.
Tu mamy Y oraz P. I ostatnie dwa miliony w cashu z numerkiem dwadzieścia dwa. Szukamy pliku, karty, który nam mnoży razy pięć i banku, który nam mnoży razy dziesięć. I wygrywających liczb dwadzieścia siedem, jedenaście, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć i trzynaście. A my mamy dwadzieścia dziewięć, czterdzieści, dwadzieścia cztery, dziewiętnaście, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści siedem, dwadzieścia jeden, dziesięć, dwadzieścia pięć, dziewięć, czterdzieści jeden, siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia, szesnaście, dwa, czterdzieści dwa, dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery, piętnaście, czterdzieści trzy, czterdzieści sześć, czternaście, czterdzieści osiem, cztery, dwanaście i ostatnia trzydzieści sześć. Niestety ta zdrapeczka też jest przegrana. Różne kontrolne, czyli podsumowując, na dzisiaj wydałam siedemdziesiąt złotych, ale za to w złotym losie wróciło nam się pięćdziesiąt, więc nie jest źle, dużego minusu nie ma. Ale fajnie, że udało się znaleźć symbole, chyba pierwszy raz w tej zdrapeczce. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Serdecznie zachęcam do subskrypcji kanału, ponieważ na dwa tysiące subskrypcji chciałam zrobić rozdanie z udawaną paczką Mega Paradiso, jeżeli oczywiście będzie jeszcze w sprzedaży. Widzimy się już w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Cześć.